A więc jednak spełnia się apokaliptyczna wizja jasnowidza Jackowskiego dotycząca Nowego Jorku. Apokalipsa. Co to była za wizja przepowiednia? No, bardzo ciekawa tak naprawdę sprawa. Dzisiaj o tym wszystkim w dalszej części tego filmu. Wizja przepowiednia sprawdzona, zrealizowana jasnowidza Jackowskiego. Na samym początku, jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem. Kliknij w dzwona, dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. Wejdźcie też na mojego fanpage'a na Facebooku, zalajkujcie go. Link do tego fanpage'a znajduje się w opisie tego filmu. No właśnie, dzisiaj na temat szokującej wizji, można powiedzieć nawet apokaliptycznej wizji jasnowidza Jackowskiego, gdzie praktycznie jasnowidz Jackowski mówił, co się wydarzy na świecie i ta rzecz rzeczywiście wydarzyła się. Co ciekawe, wydarzyła się ona w Nowym Jorku. Kurczę, no jak żywo przypomina się ta historia z tego filmu, nie pamiętam jak ten tytuł filmu był, gdzie leciała potężna tam asteroida, tak, czy po prostu jakiś inny obiekt pozaziemski w, w kierunku Nowego Jorku i ludzie uciekali, panikowali i tak dalej. Natomiast tutaj było coś innego, a mianowicie jasnowidz Jackowski zapowiadał żółty pył. Żółty pył, który będzie mieć miejsce na świecie, w pewnym regionie na świecie i to się wszystko realizuje. Nieprawdopodobna sytuacja, bo jak media informują, tutaj rzeczywiście, jeśli chodzi o Nowy Jork, Stany Zjednoczone, tak, tutaj no, tam pojawił się żółty pył, praktycznie zmieniła się kompletnie tutaj atmosfera, tak, wszędzie było żółto, nie było słońca, a to wszystko w związku z szalejącymi pożarami, które miały miejsce praktycznie tutaj w Stanach Zjednoczonych i te pożary, tak, no dokładnie one miały miejsce w Kanadzie, ale po prostu tutaj ta chmura, jeśli chodzi o po prostu te, tam nie wiem jak to nazwać praktycznie, ten kurz zanieczyszczenia dotarła do Nowego Jorku i spowiła Nowy Jork taka mgła, taka po prostu tutaj tak, widok praktycznie takiej tutaj żółtego pyłu. No ale ludzie byli przerażeni, co się dzieje, tak? Czy doszło do jakiejś, do jakiegoś po prostu wybuchu bomby atomowej, czy doszło do jakiegoś skażenia biologicznego. No oczywiście, rzeczywiście, no sytuacja była tam nieciekawa, tak, jeśli chodzi o powietrze. Powietrze było dosyć mocno zanieczyszczone, nawet do tego stopnia, że władze informowały, żeby jak ktoś nie musi, żeby nie wychodził z domu. No i była tam informacja też po prostu taka, że ludzie właśnie nawet po prostu wkładali ręczniki, jakieś rzeczy, szmaty po prostu przy drzwiach, tak utykali okna, żeby ten po prostu dym się nie, nie dostał się praktycznie do mieszkań, do apartamentów, tak, czy do po prostu tam loftów, jak zwał, tak zwał. Dosyć ciekawa tak naprawdę sprawa, bo to wszystko tak naprawdę na, na, przez Kanadę, można powiedzieć, i tam szalejące pożary, które tam miały miejsce. Służby ratunkowe, jeśli chodzi o, o Kanadę, nie dają sobie rady, jeśli chodzi o te pożary. No i te, tutaj ten żółty by, pył dotarł także do Nowego Jorku. I to właśnie, natomiast tak, jasnowidz Jackowski nie mówi dokładnie, że to będzie Nowy Jork, ale mówił właśnie o żółtym pyle. Żółtym pyle. Ja pamiętam dokładnie tą wizję przepowiednię, tam jasnowidz Jackowski mówił w ten sposób, że ten pył żółty nie musi wcale oznaczać broni biologicznej czy też chemicznej.
Chociaż wiadomo, że takie skażenie, no znaczy to, to nie spowodowało, że ludzie, ludzie, ludzie zaczęli po prostu padać jak kawki, tak? Ja słyszałem taką informację, że tam podobno pół godziny przebywania na, takiego, na takim powietrzu powoduje, jakby ktoś po prostu spalił kilka papierosów, tak? Zresztą to też jest ciekawa sprawa, bo jakbyście sobie zobaczyli na Nowy Jork z góry, oprócz tego parku, który tam się znajduje, tego centralnego, tego po prostu prostokąta, o, no Nowy Jork jest oblany wodami, ale tam jest bardzo mało terenów zielonych. Kurczę, ja nigdy nie byłem w Nowym Jorku, tak, ale no tam musi być fatalna sprawa pod kątem życia i funkcjonowania na co dzień, tak? To my mówimy praktycznie ziemią. I to się wszystko realizuje, ponieważ no, jeśli chodzi o te pożary, tak, no to ten żółty pył po prostu no, powoduje cały ten kurz związany z, z ogniem, z tym dymem, z kurzem, także po prostu z powierzchni, czyli to wszystko się zazębia, że żółty pył nie związany z bronią biologiczną czy też chemiczną, ale żółty pył związany właśnie z jakby po prostu ziemią, z, no jak wiadomo, jak się pali, to wszystko po prostu tam wiruje, robi się kocioł, także po prostu te, tutaj tak, ta ściółka cała drewna, to wszystko się miesza, także po prostu podłoże, no i później ten dym przemieszczał się, dotarł on do Nowego Jorku. Oczywiście no cała ta sytuacja, kiedy nagrywam, to już po prostu to, tam sytuacja się uspokoiła, natomiast rzeczywiście wizja była jak z jakiegoś filmu katastroficznego, jakiejś apokalipsy. To tam trwało pewnie po prostu parę czy paręnaście godzin. Przeszło to dalej, tak? Natomiast rzeczywiście sytuacja, no niepokojąca. No, na pewno gdybym sam mieszkał w Nowym Jorku, byłbym przerażony taką sytuacją, no bez względu czy ktoś mieszka w Nowym Jorku, czy w innym miejscu, no to po prostu byłby przerażony taką sytuacją, tak? No wyobraźcie sobie taka wizja ap- apokaliptyczna, tak? Więc tutaj rzeczywiście ta wizja przepowiednia jasnowidza Jackowskiego sprawdziła się w stu procentach. A tutaj wszystkiemu winna praktycznie Kanada, no to natomiast Kanada temu jest nie, temu nie zawiniła, tak, no bo to są pożary. To, to tam jest też ciekawa, a mianowicie Kanada nie może sobie dać rady po prostu z tymi pożarami, wojsko gasi te pożary i też po prostu pomoc e, e, może nie odpłynęła, ale, ale po prostu nadleciała ze strony także Stanów Zjednoczonych. Natomiast jest tam ciekawa sytuacja, nie wiem czy to jest, przedstawiam to jako po prostu ciekawostkę, jak można powiedzieć nawet teorię spiskową, bo nie mam tej informacji potwierdzonych, że były takie badania geograficzne prowadzone, nie wiem jak to się dokładnie nazywa, jakby taki monitoring z góry, o kamera taka, tak? I tam to pokazało, jakby te pożary wybuchły w kilku czy kilkunastu miejscach naraz. To też jest ciekawa sytuacja, tak? Ja niczego nie insynuuję, tak? Nie mówię, czy ktoś po prostu to podpalił, czy było to celowe działanie. Natomiast rzeczywiście po prostu były tam takie nagrania, które pokazywały zmiany, tak? I jakby w kilkunastu miejscach właśnie jakby rozpoczął się ten pożar. To też dosyć ciekawa sprawa, no bo z reguły jak ma, mieć, ma miejsce pożar, to raczej w jednym miejscu, a tu było ciekawe, że w kilkunastu miejscach i mniej więcej w tym samym czasie.
No ale mówię, ja to przedstawiam jako formę ciekawostki, bardziej teorię spiskową, nie wiadomo, czy po prostu ma to pokrycie też, czy też nie. Nawet załóżmy się, że gdyby to była prawda, to pewnie służby też tego nie powiedzą, bo wtedy po prostu byłaby, spadłaby krytyka na polityków i służby, jak one zabezpieczają te lasy, także na przykład ktoś mógł tego dokonać, e, e, jakaś to była próba sabotażu czy sytuacji. Natomiast no niewątpliwie e, taka sytuacja to też jest test, tak, dla polityków, którzy widzą, jak się zachowuje społeczeństwo, tak, społeczność lokalna. No, Nowy Jork to gigantyczne miejsce, miasto i teraz mogli wiedzieć po prostu, czy ludzie wpadną w panikę, czy będą zaczną uciekać i tak dalej, tak? Nie mówię, że za tym stoją Stany Zjednoczone bez przesady, ale ciekawa jest sytuacja właśnie, że to praktycznie te pożary wybuchy w kilku czy w kilkunastu miejscach jednocześnie, tak, jednocześnie. Kto za tym stał? Czy za tym na przykład stała Rosja, której po prostu byłoby na rękę z... Nawet tu nie chodzi o tylko sytuację, że po prostu niebezpieczną, no wiadomo, że ze względu na powietrze, tak, ale sytuację po prostu desorientację taką społeczną, tak, żeby po prostu tutaj, żeby zdezorientować praktycznie społeczeństwo, no kto wie. Natomiast no, jestem ciekaw, co wy na ten temat sądzicie. To wszystko dzisiaj. Pozdrawiam, trzymajcie się, cześć.